Pomorska Telewizja Narodowa, jesteśmy w Sopocie i tutaj no niestety coś się pojawiło, jakiś dziwny obiekt, którego tutaj do tej pory nie bywało. No może coś powiesz dla kamery? Ono gada nawet. Proszę pana, pan pilnuje z bronią tego gościa?
Nie, nie, nie.
Nie, tak pan nic nie robi, tak?
Nic nie zrobi. Nic nie zrobi.
Generalnie jest spokojny.
Jedynie można go uśpić wtedy.
Uśpić można, tak.
Tak, jakby był za bardzo agresywny, ale jest bardzo przyjazny, lubi dzieci.
A jak on się nazywa? Jak on się nazywa?
Tyrannosaurus Rex. My go na niego mówimy Kubuś, gdyż to jeszcze jest tak, młodziutki okaz.
Rex. Kubuś. Aha. Dopiero się wykluł. Z jaja, z jaja.
No może nie dopiero, ale...
Mówiłem, że masz stąd odjechać. I uciekaj mi stąd, już. Dobra, teraz weź kamerę i ja tu będę trochę z nim gadał. Dobra. No teraz porozmawiamy, kochany. Słuchaj, więc jest taka sprawa. Jesteś tutaj w Sopocie, jak ci się podoba? Dobrze jest?
Tak.
Dzieci lubisz? Lubisz dzieci? No, no mów prawdę. Aha, no tak, generalnie. Ale czasami czkawką ci się odbijają te dzieci. Skrzypią cię i drapią po plecach. No, duży jesteś, ale malutki. Ty też jesteś dzieciak. No dobra, dzieciak jest, ale patrzcie, jaki ma ogon. Pokaż ten ogon. Pokaż tu, zaprezentujemy ten ogon. No kawał ogona jest, no. Generalnie, no ja już się oswoiłem go do siebie. Podaj łapkę. No, cześć. No dobra, w porządku. Możemy tutaj spokojnie przebywać w Sopocie. Okaz jest oswojony. Okaz został oswojony. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk zaprasza do Sopotu na spotkanie z dinozaurem. I jeszcze raz, proszę pana, jak ten dinozaur się ma nazywa? Jaka...
Tyrannosaurus Rex, T-Rex.
Rustrex, T-Rex, aha, T-Rex.
T-Rex.
O, już mnie łapie ogonem tutaj głaszcze. No fajny jest, no. Generalnie chodzi sobie po Sopocie. Jak widać w Sopocie różne atrakcje nas mogą spotkać. A zapraszam też na molo. Tam piraci rabują, napadają. Też gwałcą czasami, no. Ahoj. Pozdrawiam z Gdańska, Pomorska, Sopotu, przepraszam. Pomorska Telewizja Narodowa, Sławomir Ziembiński, wasz fotoreporter.